Zobacz, jak w prosty sposób obsługiwać maszynę barwiącą Caparol. Umożliwia ona uzyskanie jednego z wielu milionów dostępnych kolorów. Zacznij od przygotowania produktu. Zerwij plombę i otwórz wiadro. Zwróć szczególną uwagę na czystość dekla, aby zapobiec przedostawaniu się zanieczyszczeń do tynku lub farby. Zabezpieczony dekiel to pewność, że produkt nie był wcześniej otwierany. Przygotowując tynk, utwórz zagłębienie w jego centralnej części za pomocą czystej szpachli. Będzie to miejsce na dodanie pigmentów. Jest to istotny krok, ponieważ po przykryciu materiałem zminimalizujesz w ten sposób rozpryskiwanie się barwników podczas mieszania. Choć proces ten jest łatwiejszy w przypadku gęstszych tynków, zalecamy tworzenie takiego zagłębienia niezależnie od konsystencji materiału. W kolejnym kroku wybierz recepturę w systemie Largo. Znajdź wzornik, a następnie produkt i kolor. Po wyborze koloru system wyświetli recepturę, listę pigmentów wraz z ich dozowaniem, podgląd docelowego koloru oraz zdjęcie produktu. Podstaw wiadro i naciśnij przycisk uruchamiający podnośnik. Przytrzymaj przycisk wciśnięty. Maszyna wyposażona jest w automatyczny czujnik wysokości, który zatrzyma platformę we właściwej pozycji dozowania. W programie wprowadź kod produktu z opakowania dla weryfikacji. Po potwierdzeniu zgodności rozpocznie się dozowanie pigmentu. Po zakończeniu dozowania maszyna wydrukuje etykietę, którą przyklej na opakowaniu. Aby uniknąć pomyłek przy barwieniu kilku różnych kolorów, zawsze przyklejaj etykietę na wiadrze. W razie potrzeby możesz ponownie wydrukować etykietę. Kolejnym etapem w przypadku tynków jest zamknięcie pigmentów w materiale. Należy dokładnie przykryć pigmenty, aby w trakcie mieszania nie zostały rozproszone po wiadrze. Im lepiej pigmenty zostaną przykryte, tym lepszy będzie końcowy efekt kolorystyczny. Zamknij szczelnie dekiel, aby materiał nie wypłynął z wiadra. Analogiczne zasady obowiązują przy barwieniu farb. Wybierz wzornik, produkt oraz kolor, a jeśli jest taka potrzeba, dostosuj wielkość opakowania. Następnie wprowadź kod weryfikacyjny. Maszyna dozuje pigment do farby. W naszym przypadku stosujemy Caparol Samtex trzy w trzeciej bazie. W tej wersji pigment równomiernie wtapia się w materiał. W przypadku bazy pierwszej, białej, pigment nie wnika tak głęboko jak w bazie trzeciej. Farba nie wymaga zamykania pigmentów w materiale. Po zamknięciu wiadra przenieś tynk lub farbę do mieszarki.
Następnie rozpocznij proces mieszania. Pamiętaj, że tynki miesza się w maszynie rotacyjnej. Z kolei w maszynie wstrząsającej rekomenduje się mieszanie tylko farb. Duże opakowania powinny być mieszane trzy minuty. Skontroluj wykonane barwienie. Na karcie barwienia wpisz nazwę produktu, datę i inne niezbędne dane. Pobierz próbkę zabarwionego produktu, tynku lub farby. Nanieś cienką warstwę na kartkę. Pozostaw próbkę do wyschnięcia. Jeśli chcesz przyspieszyć proces, użyj suszarki. Pamiętaj, że mokry i suchy odcień koloru mogą się nieznacznie różnić. Zawsze porównuj kolor wysuszonego materiału. Choć procedura kontroli barwienia jest czasochłonna, warto ją przeprowadzić. Dzięki temu zabezpieczysz się przed ewentualnymi reklamacjami i upewnisz się, że wykonany kolor jest zgodny ze wzornikiem. Jeśli zauważysz, że kolor różni się od wzornika, skontaktuj się z działem barwienia Caparol, który przeprowadzi kontrolę maszyny barwiącej. Pamiętaj, aby regularnie sprawdzać stan sprzętu. Na naszym kanale znajdziesz film instruktażowy o konserwacji maszyny barwiącej. Brak odpowiedniej konserwacji może prowadzić do różnic między wybarwionym materiałem a wzornikiem. Więcej informacji znajdziesz na stronie caparol kropka p l.